Czy mówiłem wam, jak pojechałem na działkę? Była sobota.
Najgorętsza sobota w roku.
Czy ty wiesz, Stefciu, że dzisiaj najgorętsza sobota w roku?
Wiedziałem. Nie no, co ty? Ciekawe. Faktycznie coś w tym powietrzu ciężej.
Wszyscy wyjeżdżają. Dodaję cię do grupy na Messengerze.
Messengerze.
Patrz, jak żyją twoi przyjaciele.
Usiadłem. Ja jestem tylko swoim przyjacielem. Odpowiedziałem pewnie.
A co ze mną?
Żona to żona. Nie no. Ty jesteś moją przyjaciółką. Odpowiedziałem niepewnie. Zacząłem przeglądać konwersację. Kamil, ciepłe kraje.
Pozdrowienia z ciepłych krajów, mordeczki. <laughs> A wy dalej, betonowa płyta. <laughs> Nawet mi was nie żal. <laughs>
Grażyna, wycieczka rowerowa.
A Graszka na rowerku sobie kuper zrzucić próbuje, a wy co? Dalej betonowa płyta. Trochę mi was żal.
Mi siebie jest żal od 1957, kiedy wyszedłem z łona matki.
Jedziemy na działeczkę.
Powiedziała Krystyna. A ja sobie wyobraziłem, jak wyleguję się na leżaku i popijam drinki.
Sadzić drzewka.
Wyobraziłem sobie, jak nie umiem sadzić drzewek i Krystyna mówi swój stały monolog na temat nienadawania się przeze mnie do męskich prac.
Oj, Stefciu, Stefciu, do męskich prac to ty się w ogóle nie nadajesz. Poproszę pana Andrzeja o pomoc. Ten to jest dopiero.
Nie znoszę typa. Ale wyobraziłem sobie, że to nie przeszkadza mi później wylegiwać się i popijać drinki. Przynajmniej pić jak mężczyzna potrafię. Zgodziłem się. Zgadzam się. Odpowiedziałem pewnie.
A spróbowałbyś się nie zgodzić.
To co wtedy? Zapytałem niepewnie.
Spróbuj, to się dowiesz.
Nie chciałem próbować. Pojechaliśmy.
Dobra, Stefciu, ja jadę po drzewka, bo ta promocja to tylko w ten weekend jest. A tutaj masz listę rzeczy, które trzeba zrobić, bo dawno nas nie było.
Podała mi listę. Dobra, mam tendencję do wyolbrzymiania niektórych kwestii. Nie było tak źle. Podała mi torbę.
A tu piwko i jedzonko dla mojego Stefcia.
Wszedłem. Moja działka jest na samym końcu. Dostałem powiadomienie na Messengerze. Stanąłem. Sprawdziłem wiadomość. Kamil.
Zasnąłem na słońcu i się spaliłem.
Masz się czym chwalić. Debil. Szedłem dalej. Torba z jedzeniem i piciem wypadła mi z ręki. Mam nadzieję, że nie zbiły się wszystkie. Spojrzałem. Uff. Tylko jedno. Szedłem. Spotkałem pana Andrzeja. Jak ja go nie znoszę.
A, dzień dobry, panie Stefanie. Tak bez żony?
Nie znoszę.
Pan Andrzej, ten to jest dopiero.
Ale żarówa.
Czułem.
No co pan powie?
No. Podobno dzisiaj najgorętsza sobota w roku.
Wiedziałem.
Faktycznie coś w tym powietrzu ciężej. Może małe, chłodne piwko?
Zapytałem pewnie.
A nie, nie, ja tutaj do sąsiada na imprezę z okazji zajęcia pierwszego miejsca na działkę roku. Trzeci rok z rzędu. Niesamowite. A pan wpada?
Nie dostałem zaproszenia.
A, nie, nie. Troszkę popracować muszę.
Skłamałem niepewnie.
No. Dżungla. Tygrys! <laughs> Żartowałem.
Nie zrozumiałem dowcipu.
He, he.
Lecę.
Sąsiadka przywitała go radośnie.
Dzień dobry, panie Andrzeju, czekaliśmy.
A, dzień dobry, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Powiedziałem dzień dobry, licząc, że też mnie zaprosi.
Dzień dobry.
Nie zaprosiła. Spojrzałem na kłódkę od swojej działki i przypomniałem sobie, że kluczyk do niej zostawiłem w samochodzie.
Oj, schowaj do kieszeni, bo zapomnisz.
Nie zapomnę. Chciałem zadzwonić do Krystyny, ale wyobraziłem sobie, co powie.
A mówiłam, że zapomnisz? To nie słuchałeś. Pan Andrzej by nie zapomniał.
Nie znoszę typa. Przerzuciłem wszystkie rzeczy. Znów coś się zbiło. Mam nadzieję, że tylko jedno. Próbowałem przejść przez furtkę. Obok mnie przeszedł dziwny facet przebrany za harcerza. Dziwny facet przebrany za harcerza odwrócił się.
Uśmiechnąłem się.
Gorąco, co? Ponoć najgorętsza sobota w roku.
Zagadałem pewnie, by nie nabrał podejrzeń.
Faktycznie w tym powietrzu jakoś ciężej.
Dziwny facet przebrany za harcerza podszedł do mnie.
Dzień dobry. Prezes zarządu Działkowiczów Polanka. Czy mogę się dowiedzieć, co pan, panie obywatelu, zamierza uczynić?
Bo to moja działka.
Odpowiedziałem niepewnie.
Tak? To co pan z tym skokiem przez furtkę się wygłupia, co?
Bo klucz zgubiłem.
Nie chciałem się przyznać. Nadgorliwy prezes wyciągnął krótkofalówkę.
Pani Bożenko, pani podejdzie pod działkę 5255 z tą swoją księgą wieczystą, dobrze? Pani Bożenko, pan twierdzi, że jest właścicielem tej działki, ale zgubił kluczyk od bramki. Czy tak właśnie jest?
Nie wiem, czy faktycznie zgubił, ale czy jest właścicielem, zaraz się dowiemy. Dowód proszę.
Podałem dowód.
RODO, RODO! Tylko pani Bożenka może spojrzeć.
Pani Bożenka zaczęła wertować księgę. Spojrzała na mój dowód. Spojrzała na mnie podejrzliwie. Odwróciła dowód. Znów zaczęła wertować księgę.
W istocie jest pan właścicielem działki 52 55.
Pani Bożenka oddała mi dowód. Poszła.
No to udanych lotów, panie Mowgli.
Zażartował nadgorliwy prezes.
Pomógłbym panu z tą kłódką, ale spieszę się akurat do sąsiada z 5254. Zdobył pierwszą nagrodę w konkursie na najpiękniejszą działkę roku. Trzeci rok z rzędu. Wyobraża pan to sobie? No to jest coś niesamowitego. Lecę.
Tym razem sąsiad przywitał go z radością.
Panie prezesie, wreszcie zjawił się pan. Impreza bez pana nie mogłaby się odbyć.
Dzień dobry!
Powiedziałem dzień dobry, licząc, że też mnie zaprosi.
Witam sąsiada.
Nie zaprosił. Spróbowałem przejść przez siatkę. Krzaki zaczęły mnie kłuć. Siatka wbijać mi się w krocze. Przypomniał mi się mój bratanek.
Ale te krzaki i drzewka na działeczce to totalnie niepotrzebne są. Kują strasznie, cień robią. Po co to?
Tym razem zbiły się dwa. Zostało już tylko jedno. Spojrzałem na listę. Koszenie. Przypomniał mi się Martin.
Nie no, ale wujek, no wujek się totalnie nie przejmuje. Jak kupicie tę działeczkę, to wiadomo, że będę za was kosić.
Nie kosił. Ja zacząłem kosić. Minęła minuta. Usłyszałem sąsiada.
Lodówka pełna procentów, każdy się częstuje.
Wyobraziłem sobie, jak się tam bawią.
Najlepszy melanż na świecie!
Na mnie czekało ciepłe piwo. Kosiłem dalej. Wtyczka wypadła z kontaktu. Poszedłem po kablu. Wsadziłem wtyczkę. Komar mnie ugryzł. Zabiłem go. Kosiłem dalej.
Hop, hop! Proszę pana, ale teraz obowiązuje zakaz koszenia trawy.
Sobota jest, nie niedziela.
Zdziwiłem się.
Pani Bożenko, pani podejdzie tu pod działkę 5255 z regulaminem, dobrze? Pan właściciel...
Stefan!
RODO! RODO!
Przerwał mi prezes.
Pan właściciel działki 5255 nie zapoznał się wystarczająco z regulaminem. Prośba o upomnienie i przeczytanie odpowiedniego punktu z tegoż dokumentu.
Zabiłem kolejnego komara.
Zgodnie z artykułem 14 paragrafem 3 podpunktem A koszenie trawy i innych roślin może odbywać się od poniedziałku do piątku od 9 do godziny 20, a w soboty od 9:30 do godziny 14. Niedziela jest dniem wyłączonym z możliwości koszenia. Całość regulaminu znajduje pan na stronie działkapolanka.org.eu.com.edu.pl.
Pani Bożenka poszła.
Jak coś, to jest 15:16.
Poczułem zapach grilla.
Lecę, bo tam już jedzenie na mnie czeka.
Wyobraziłem sobie jedzenie od sąsiada.
Najlepsze jedzenie na świecie.
Spojrzałem do torby. Odwinąłem papierek. Chleb. Z pasztetem. Przemoczony piwem. Spojrzałem na listę. Powiesić zasłony. Przypomniał mi się Martin.
Przepraszam, co wujek mówił? Wujek zobaczy ten śmieszny filmik.
Zacząłem zakładać zasłony. Ale okazało się to trudniejsze niż myślałem. Usłyszałem, jak śpiewają sąsiadowi 100 lat.
Niech żyje, żyje nam.
Wyobraziłem sobie, że to mi śpiewają 100 lat.
Niech żyje nam! A kto? Stefan!
Dalej próbowałem założyć. Kolejny komar mnie ugryzł. Dalej próbowałem założyć. Założyłem zasłonę z jednej strony.
Hop, hop!
To firanek też wieszać nie można.
Zażartowałem niepewnie.
Ależ oczywiście, że można.
Uff, bo już się bałem.
Odpowiedziałem pewnie.
Prezes znowu wyciągnął krótkofalówkę.
Pani Bożenko, pani podejdzie tu pod działkę 5255 z regulaminem, dobrze? Pan właściciel...
Stef?
RODO! RODO!
Przerwał mi prezes.
Pan właściciel działki 5255 nie zapoznał się w wystarczający sposób z regulaminem. Prośba o upomnienie i odczytanie odpowiedniego punktu z tegoż dokumentu.
Komar.
Zgodnie z artykułem 23 paragrafem 6 podpunktem C, firanki na działkach Polanka muszą pochodzić z określonej palety kolorów, na które składa się bordowy, granatowy lub ciemnozielony. Natomiast zgodnie z tym samym paragrafem, ale pod punktem G, firanki mogą być jednolite lub w kratę.
A różowe w kwiatki?
No, różowe kwiaty akurat nie. Prawda, pani Bożenko?
W istocie. Całość regulaminu znajdzie pan na stronie działkapolanka.org.eu.com.edu.pl.
Pani Bożenka poszła.
Lecę, bo tam już piją beze mnie.
Najlepszy melanż w całym kosmosie!
Dostałem powiadomienie. Grażyna.
Ale mnie komary zaczęły napieprzać. Dobra, trzeba spieprzać.
Mnie też zaczęły coraz bardziej atakować. Przypomniałem sobie Martina.
Nie, ale z komarami na tej działce to po prostu jest jakaś masakra. A w drugiej części dnia to już w ogóle jakiś pogrom.
Spryskiwanie było na liście. Wszedłem przeczytać, czy w regulaminie nie ma przypadkiem zakazu używania środków na komary. Nie było. Zacząłem psikać po całym ogrodzie. Minęło pół minuty.
Hop, hop!
Wszystko pod kontrolą. Tym razem zgodnie z regulaminem.
Odpowiedziałem pewnie.
Ależ oczywiście! Ale podejdzie pan na chwilę z tym psikiem swoim, co by mógł skład zobaczyć.
Podszedłem niepewnie.
No i prawidłowo, no. Można nie łamać regulaminu? Można. Miłego wieczoru.
Odszedłem pewnie.
A pan da mi to jeszcze na chwileczkę.
Wróciłem niepewnie. Podałem. Prezes wyciągnął krótkofalówkę.
Pani Bożenko, pani podejdzie tu na chwilę pod działkę 5255 z regulaminem, dobrze?
Pan właściciel...
Stefan?
RODO! RODO!
Przerwał mi prezes. Stefan? Ale i tak kontynuowałem.
Ale chociaż bez nazwiska, proszę. Pan Stefan, właściciel działki 5255, korzysta ze środka składającego się, co prawda, w 12% z kwasu poltynowego,
No i prawidłowo.
ale w 68% z chloetyroflawiny.
No wie pan, tak truć ludzi dookoła?
Sąsiadowi do grilla wpada. No jak tak można? Jak?
Wyobraziłem sobie, jak środek faktycznie truje innych.
Stefan, jak mogłeś nas otruć?
Rekwiruję, informuję już o trzecim upomnieniu. Za czwartym będę zmuszony poinformować o tych przekroczeniach Straż Działkową!
Powiedział pan straż działkową?
Tak.
Tak!
Tak.
Tak!
Poszli. A ja w strachu przed strażą działkową wyrzuciłem listę zadań. Działka jest do odpoczywania, a nie pracowania. Wziąłem leżak. Wziąłem piwo. Rozłożyłem leżak. Otworzyłem piwo. Głośna muzyka u sąsiadów przestała grać. Usłyszałem sąsiada.
O nie, moi drodzy, internet się skończył.
Przypomniał mi się Martin.
A wujek sobie kupi Play na kartę, to na lato YouTube, Facebook, Messenger i kilka innych aplikacji z Afriko można korzystać. A przez to, że wujek dopiero dołączy, to jeszcze 100 gigabajtów internetu dostanie.
Dobrze, że go posłuchałem i mam. Nagrałem filmik na grupę. A ja sobie siedzę na działeczce i piwko sączę. A opalić się i nie spalić zdążyłem już na balkonie, w tej betonowej płycie. I niczego wam nie zazdrościłem i nie zazdroszczę. Bo pamiętajcie, że zawiść to najgorsza cecha każdego bliźniego i zawsze obróci się przeciwko wam. Powiedziałem pewnie. Mordeczki. I włączyłem własną muzykę.
Przynajmniej się nie zbiło. Spojrzałem na etykietę bezalkoholowe. Czy moje życie może jeszcze bardziej ze mnie zakpić?
Hop, hop! Panie sąsiedzie!
Podszedłem niepewnie.
Bo ja słyszę, że sąsiad konkurencyjną imprezę robi.
A gdzie tam? Spokojnie na leżaczku. Gdzie mi do państwa?
No a muzykę pan ma. A nam się internet skończył. Ale mamy alkohol. No i jedzenia mamy tyle, że nie przejemy. To może by pan wpadł internetem poratować.
No wie pani, chciałem zbudować napięcie. Czego się nie robi dla tak pięknej sąsiadki? Próbowałem przejść przez furtkę. Sąsiadka patrzyła na mnie z rozbawieniem. Albo cierpieniem. Zacząłem przechodzić przez siatkę. Krzaki zaczęły mnie kłuć. E tam, ale udawałem, że mnie nie boli. Nie takie rzeczy się robiło. Bolało jak cholera. Przeszedłem.
Stefciu!
Błagam, nie teraz.
Drzewka trzeba z samochodu wziąć!
Zacząłem iść w kierunku Krystyny, gdy nagle przypomniałem sobie... Niestety, kochanie, ale w regulaminie działek Polanka, zgodnie z artykułem 14 paragrafu 3 pod punktem D, sadzenie drzewek jest możliwe tylko w poniedziałki, środy i piątki od godziny 7:30 do godziny 19:15, więc bardzo bym chciał, ale niestety nie możemy. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak pomóc sąsiadom z muzyką i zgodnie z piątym punktem twojej listy bawić się dobrze.
Pani Bożenko, pani podejdzie tu pod działkę 5255 z aneksem do regulaminu, dobrze? Jak to z sadzeniem tych drzewek teraz jest?
Zgodnie z aneksem drzewka można również sadzić przez całą dobę najcieplejszej soboty w roku.
Błagam.
Bo jakby co, pani Krystynko, to służy pomocą. Bo widać na pani chłopa to nie ma co liczyć.
Skończmy to.
Dobra, kryzys zażegnany. Kupiłem internet.
Koniec.